Wracam z Ministerstwa Finansów i dalej trzeba pewne rzeczy uzgadniać i prowadzić, więc nie będę miał wiele czasu, żeby z Państwem dłużej zostać. Natomiast organizatorom tak od razu na początku sugeruję, żeby jednak w okresie wielkanocnym stół był bardziej różnorodny i brakuje mi tu owoców i warzyw, brakuje mi także ryb, więc myślę, że to, co oferuje polskie rolnictwo i resort, powinno być w całości prezentowane także na tym stole. Ale to, co najważniejsze, to rzeczywiście zwróćcie Państwo uwagę, że po pierwsze ta żywność nie tylko wspaniale wygląda, ale również dobrze smakuje. I po drugie, rzeczywiście jest najsmaczniejsza, najzdrowsza, najlepsza na świecie i dlatego między innymi tak dobrze nam się sprzedaje. Choć jak wiemy doskonale, potrzeby konsumentów krajowych też nasze rolnictwo w pełni zabezpiecza. Więc ponieważ mam mało czasu, to jestem do Państwa dyspozycji. Jeśli macie pytania, to bardzo proszę.